W rozważaniach na dzień dobry. Dziś jak co niedziela chciałbym Was zachęcić do y, uwielbienia Pana Boga, do pójścia do nabożeństwa i zrobię to przez fragment z Dziejów Apostolskich z trzeciego rozdziału, y, werset szósty. I rzekł Piotr: srebra i złota nie mam, lecz co mam, to ci daję. W imieniu Jezusa Chrystusa Nazareńskiego chodź. I wiemy, że chodził. Wiemy, że chodził, wiemy, że faktycznie to wezwanie, które apostoł Piotr do niego skierował, jest wezwaniem skutecznym, wezwaniem, które, które Bóg uhonorował. I no właśnie, czego nas ten fragment uczy? Myślę, że pierwsza taka ciekawa sprawa to to, że tak naprawdę przecież wiemy, że apostołowie otrzymywali pieniądze, ludzie składali, tak jak czytamy w rozdziale wcześniejszym, u ich stóp swoje majątki. A więc to nie jest tak, że oni nie mają pieniędzy, czy srebra, czy złota w sensie takim yy, dosłownym. Mają. Mogliby przyjść, mogliby dać tą jałmużnę, ale wybierają jej nie dawać. Wybierają dać coś znacznie ważniejszego. I tym czymś znacznie ważniejszym, co wybierają dawać, jest Boża, yy, Boża zmiana. Jest Boża moc, moc do przemiany życia, która akurat w tym momencie, kiedy spoglądali na niego, to też jest bardzo ciekawe, oni spoglądali, oni patrzyli, czy to jest osoba gotowa na tą zmianę, czy nie jest gotowa, i stwierdzili, że jest gotowa na tą zmianę i w związku z tym wezwali go do wiary, do posłuszeństwa, do odpowiedzi na imię Jezusa Nazareńskiego. Ale to, co jest bardzo ważne, myślę, i to, co możemy się uczyć właśnie z tego fragmentu, to, że chociaż jest to konieczne, chociaż ewidentnie wszyscy żyjemy i potrzebujemy do tego życia pieniędzy, to nasze życie nie zależy od srebra i złota. I myślę sobie, że to jest bardzo ważne. Chociaż nie da się gdzieś tam bez pieniędzy żyć, przynajmniej na jakimś poziomie. Pewnie, który większość z nas oczekuje, chociażby w takim poziomie, kiedy, kiedy chcemy mieć ciepło, chcemy mieć ubranie, opał na zimę i tak dalej. No raczej nie da się żyć bez pieniędzy. Ale słuchajcie, wiemy o tym, wszyscy mam nadzieję, mam nadzieję, że jesteśmy tego świadomi, że nie od srebra i złota nas, nasze życie zależy. Ale łatwo temu ulec, łatwo się dać zwieść właśnie takiemu, takiej perspektywie. Tak jak ten mężczyzna, który siedział, przecież przy świątyni siedział.
W bramach świątyni siedział. I można by powiedzieć, że powinien pamiętać o tym, że Bóg jest Bogiem cudów, że Bóg może zmienić jego życie. A tak naprawdę czekał na jałmużnę i na nic więcej. Dlaczego dzisiaj? Dlaczego w tym kontekście? No właśnie dlatego, że przychodząc w niedzielę na nabożeństwo przypominamy sobie. Przypominamy sobie, że nie chodzi, mam nadzieję, przypominamy sobie, po to powinniśmy przychodzić, żeby sobie przypominać o tym, że nie chodzi tylko o złoto i srebro. Że przychodzimy przed Boży tron, przed Boże oblicze, przychodzimy po prawicę Bożą, gdzie zasiada Jezus Chrystus, po Jego łaskę przychodzimy po to, żeby, żeby od Niego otrzymać tą moc, tą siłę, tą zmianę, której potrzebujemy na każdy dzień, żeby nie żyć samym srebrem i samym złotem. I tego Wam dzisiaj życzę, żebyście właśnie takie otrzymali pokrzepienie, taką zachętę, takie, takie przeżycie razem z Bogiem i żebyście byli odnowieni, tak jak ten człowiek. Panie Boże, Ty jesteś jedynym, który może nam dać tą prawdziwą przemianę. W imieniu Jezusa Nazareńskiego, Chrystusa, chodź, Panie, proszę, żebyśmy odczuwali to Twoje wezwanie, abyśmy odpowiadali wiarą, a Ty, Panie, abyś okazywał swoją moc dzisiaj na nabożeństwie przez, przez nasze modlitwy, przez Twoje głoszone słowo, Panie, przez czas, kiedy wywyższamy Twoje imię. Panie, bądź obecny i przemieniaj nasze życie. O to Cię bardzo, bardzo, bardzo mocno prosimy. Z Bogiem, do zobaczenia.